Drodzy. Zapewne każdy z nas chciałby usłyszeć od najbliższej osoby, że jest mądrym człowiekiem. I moglibyśmy sobie postawić takie pytanie. Co to jest ta mądrość? Gdzie każdy pragnąłby być człowiekiem mądrym. I wcale nie chodzi o to, aby moralizować, ale dokonać czegoś bardzo ważnego. To nie tylko posiadanie wiedzy świadczy o tym, że człowiek jest mądry. Bardzo często podziwiamy te osoby, które w podeszłym wieku są w takiej sytuacji, kiedy młodsi przychodzą i pytają się, co mam czynić, jaki, jakiego dokonać wyboru, aby pójść właściwą drogą. Jeśli taka postawa ma miejsce w życiu człowieka, jakże to jest piękny dar. Ale na czym polega ta mądrość? Każdy z nas posiada niesamowity dar, jakim jest wolność, wybór, którego dokonuje każdego dnia. No zobaczmy, nawet dzisiaj. Można przyjść do kościoła, można nie przyjść. Można wyjść z kościoła, można przyjść do kościoła. Można sobie pogadać w kościele, a być myślami w ogóle gdzieś indziej. Dlaczego? Bo człowiek jeszcze nie doświadczył relacji z Panem Bogiem. Po prostu czyni to, bo mu ktoś każe. A jeśli przyjdzie taki moment w życiu i to trzeba tyle czekać, ileż można powiedzieć tak w sposób ludzki, Bóg musi mieć cierpliwość wobec człowieka, by czekać wiele, wiele lat, by człowiek mógł zrozumieć, co w życiu jest dobre, a co jest złe. To jest prawo naturalne, które jest zakodowane w życiu każdego z nas. Czyń dobro, unikaj zła. Skąd mam wiedzieć, co jest dobre, a co złe? Jeśli zrobię jakąś zadymkę, to koledzy będą się cieszyć, ale ten to jest wojak. I myślisz, że zrobiłeś super sprawę. To co jest dobre, a co jest złe? I ktoś może znowu z nas powiedzieć, no tak, przyszedłem do kościoła, a tu znowu słyszę o jakichś przykazaniach. To mam robić, tamtego unikać. Po co to wszystko? Ja przecież jestem wolnym człowiekiem. Ja decyduję o swoim życiu. Otóż są wartości, które są nieprzemijalne i są wieczne, o które trzeba walczyć i troszczyć się, by być kimś. Przypomnę, już wielokrotnie to mówiłem, będąc na jednym z obozów sportowych, a było to w Wiśniowej Górze pod Łodzią. Był taki zawodnik w Salosie o imieniu Kamil, nazwisko też powiem, Koszyk się nazywał. I wówczas po jednym z treningów, a wtedy byłem troszeczkę młodszy, a więc mogłem też i prowadzić zajęcia treningowe, szkoleniowe. Po treningu podszedł do mnie siedmiolatek i mówi do mnie tak: księże Tadziu, jak to być księdzem? Bo ja widzę, że ksiądz gra w piłę i to super, siaty zakłada, wewnętrzną, zewnętrzną, podaje długim podaniem z prostego, wali po oknach. Jak to być księdzem? A ja do niego mówię tak: słuchaj, bo sobie pomyślałem, o coś, jakaś iskierka być może powołania w nim zagościła. A więc mówię mu tak: słuchaj, jakbyś chciał zostać księdzem, to musiałbyś skończyć szkołę podstawową, maturę, pójść na studia filozoficzne i teologiczne, zakończone na Uniwersytetem Lubelskim z tytułem M G R i wówczas zostajesz księdzem. A on do mnie mówi tak: księże Tadziu, ja się nie pytałem, jak zostać. Ja się pytałem, jak być księdzem. Drodzy, no można być chrześcijaninem, można przyjąć chrzest, można być w kościele, ale w ogóle sercem jesteś gdzieś z boku. Jakimi wartościami się kierujesz? I mam to szczęście jechać z młodzieżą. Pan Bóg mi jeszcze daje te siły. Jedziemy do Głogowa na obóz sportowy. Wielu chłopaków jest takich, którzy różnie przeżywają swoją religijność. I nagle zobaczą, że trzeba rano powiedzieć w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Ojcze nasz i zdrowaś Maryjo, który trwa piętnaście sekund modlitwa. Ojeny, ale zajechani. piętnaście sekund się pomodlić, to jest normalnie szok. A jeszcze jak ktoś powie, że nie ma czasu w ogóle na to, to już w ogóle można siąść. I zobaczcie, ile trzeba trudu, cierpliwości, tak jak mama, tata musi patrzeć na wybory młodego człowieka po to, żeby sam zrozumiał, jakim być i kim być. To są pytania. Amen. Skończyłem. Powstańmy. Wyznajmy prawdę naszej wiary. Wierzę w jednego Boga.